Witam was serdecznie, moi drodzy, w nowej seryjce na kanale Phasmophobii. I będzie to po prostu objaśnianie wam duchów z odcinka na odcinek i zaczniemy sobie po prostu od Spirytki, moi drodzy. Spirytka, czyli najbardziej podstawowy duch w Phasmophobii, który teoretycznie nie ma swojej specjalnej abilitki, ale nie do końca. Ale o tym za chwilę, także przestań mi gasić. Spirytka jest duchem terytorialnym, który broni swojego terenu. I po prostu jest jedynie wrażliwa na smudge sticki. Ale najpierw Spirytka ma trzy swoje dowody, czyli Spirit Boxa, EMF-a piątkę i Ghost Writing, moi drodzy. I tak, wracając do tego smudge sticka. Spirytkę można poznać po tym, jeżeli jesteście niepewni albo nie macie trzeciego dowodu, bo gracie Nightmare. Odróżnia się tym od pozostałych duchów, że jeżeli ją zesmadżujecie podczas hunta albo zesmadżujecie jej pokój po prostu, to ona przez 180 sekund nie może huntować. Co za tym idzie, będziecie mieli wtedy dużo ghost eventów, dużo interakcji, ale nie dostaniecie hunta. Więc najlepiej, jeśli jesteście niepewni, zesmadżować i odliczać sobie 3 minuty, jeżeli mieliście constant hunty. A jeśli to będą 3 minuty i dopiero tak około się zacznie hunt, to najprawdopodobniej macie spirytkę. I działa to u niej tak po prostu te 180 sekund, bo u innych duchów, jeżeli je zasmadżujecie, to duchy mają bana na hunta przez 90 sekund, a w przypadku demona jest to bodajże pół minuty. Także no cóż, to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o spirytkę. Taki najprostszy duch do wytłumaczenia, ale często bywa tricky, także miejcie się na baczności, jeżeli podejrzewacie spirytkę i pamiętajcie o tym triku ze smudge'em. No a tymczasem, jeśli odcinek wam się spodobał, zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji oraz komentarza, jakiego duszka chcemy kolejnego. A tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie, na razie i pa pa.